Dzień dobry! Powiedziałbym kiedyś, nie tak dawno, witajcie w kolejnym vlogu, jak zacząć przygodę z mechaniką pojazdową, natomiast nie, witajcie w nowej serii, która jest już od roku z nami na kanale, czyli Mechanika dla laika i tym razem znowu oddział polowy M cztery K, Łysy Garaż na działce. Właśnie, tanie granie, tanie granie. Jest ze mną Adrian, którego znacie na pewno z, o kurczę, chociażby z live'ów Magiczne Ręce, tam z tyłu gdzieś latają, chociaż czasem występował, gdzieś tam gdzieś się przewinął przez kanał. Dzień dobry, Adrianie.
Cześć.
E, tanie granie z założenia, oczywiście wyśmiałeś mnie jak zawsze, e, powiedziałem, że zróbmy tanie granie do dwóch tysięcy złotych, to powiedziałeś, że będzie bardzo tanie. E, no i faktycznie jak zaczęliśmy kompletować, to jest bardzo tanie, natomiast o co chodzi? Chodzi o to, że samochody współcześnie produkowane, no już w miarę ten sprzęt mają, ale te niższej półki, czy dziesięcio-, piętnasto-, dwudziestoletnie tego sprzętu w ogóle nie mają. To jest firma Harham w karton e, i drę o membranę i tak naprawdę chcieliśmy dzisiaj wam pokazać, że do dwóch tysięcy złotych można zrobić jakieś tam sensowne, takie lepiej brzmiące niż fabryczne audio, które będzie składać się przede wszystkim z nowej jednostki zasilającej. E, i jej podstawą będzie to, że ma wyjście na wzmacniacz. Mm, dogłuszymy lekko, nie profesjonalnie, ale lekko drzwi, co już zwiększy tak naprawdę komfort odsłuchiwania muzyki. Założymy głośniki średniotonowe i wyso-, to znaczy
Tak. To są, to jest zestaw na przód, odseparowany, ma, są osobne tweetery i osobne głośniki.
no. I zwrotnica gdzieś jeszcze pewnie jest.
Tak.
Jest zwrotnica. Do tego z...
Taka pewnie malutka w formie kondensatorów.
właśnie, do tego zepniemy to wszystko z wzmacniaczem, a, a jest tutaj. Do tego zepniemy to wszystko z wzmacniaczem oraz małym subwooferem wkładanym i wyjmowanym do bagażnika. Niestety nie w boczek, bo byłem święcie przekonany, że został mi ten sprzęt z tamtej Toyoty, ale niestety nie został. I teraz, żeby to miało ręce i nogi. Dwa odcinki będą z montowania taniego grania. W pierwszym odcinku dogłuszymy drzwi, pokażemy wam, jak przyciągnąć kable, omówimy, jak to zrobić, jeżeli chodzi o kable zwykłe, jeżeli chodzi o kable sygnałowe i jeżeli chodzi o, gdzieś tam jeszcze mamy kable zasilające, bo nie sztuką jest tak naprawdę założyć super, hyper sprzęt i tak dalej, tylko w miarę zrobić to z głową, no bo wiecie, kabel zasilający może być taki, może być taki.
Mam jedną ciekawostkę, którą przywiozłem właśnie pokazać, jak wygląda kabel, którego nie powinno się montować. Ale to za chwilę.
No właśnie, dobra, słuchajcie, zaczynamy tak naprawdę od ściągnięcia, bo, ściągnięcia boczków i to jest czynność, która z pozoru wydaje się prosta. To jest taka mechanika dla laika w wersji naprawdę easy. Natomiast ściągamy boczki i my kable mm, od głośników raz, że musimy puścić w ten sposób, żeby przeszły nam z drzwi pod deską do radia i to jest żmudna praca. Dwa, e, musimy Tak, musimy kable tylko tu położyć i musimy kable sygnałowe do wzmacniacza, który chcemy umieścić z tyłu, puścić yy, prawdopodobnie boczkami. No ale dobra, będziemy wytłumaczyć po kolei co i dlaczego, więc zaczniemy od prostego demontażu drzwi. Słuchajcie, a propos szybki wykład Adriana o kablach. Tutaj mamy kabel, który zamówiłeś, tak? Nasz?
Tak, to jest kabel z pełnej miedzi, tak.
Mhm.
Natomiast tutaj jest kabel często używany w sprzętach car audio w Polsce tańszych i to jest kabel C C A. To oznacza, że to jest aluminium, tylko które jest pokryte miedzią. Nie jest to miedź.
Okej, czyli nawet jeżeli weźmiemy sobie, e, tutaj mamy dwadzieścia pięć milimetrów kwadrat, czy już duży przesył mocy mógłby być.
Tak, to jest na pewno z zapasem.
I jeżeli byśmy taki wzięli dwadzieścia pięć milimetrów kwadrat, to jego wydajność będzie...
Wiesz co, nie powiem Ci ile mniej, natomiast no zdecydowanie, zdecydowanie jest mniejsza wydajność. Teraz nie, nie mam przed sobą tabelek, żeby Ci powiedzieć ile, natomiast ten kabel będzie na pewno też szybciej ulegał utlenieniu.
Tak, ja wiem, ja wiem, ja pamiętam, jak się je obiera, to się one wręcz wykruszają, więc tak, jeżeli kable, to tylko miedziucha. E, dobra, słuchajcie, do pracy tak naprawdę potrzebne nam narzędzia rzędu walizka mała narzędzi i no potem jest jeszcze fajny git, pokażę wam z Neo, cała mechani- nie mechanika, tylko walizka elektryka, ale to już zaraz w następnych etapach. Słuchajcie, pierwszy etap za nami, czyli pozbyliśmy się, no nawet równo bym powiedział tempem, e, boczków. Jak jest z boczkami, bo w każdym aucie jest inaczej. Słuchajcie, nic na siłę. Naprawdę, na początku nic na siłę. E, to nie znaczy, że później też na siłę. Natomiast w przypadku Toyoty jest to genialnie rozwiązane, bo kołków w boczku jest tylko sztuk dwa. I one się z reguły nie łamią. Natomiast cała reszta to też są kołki, ale odkręcane. Plus śruby, śruby, śruby e, i śruba i dwie śruby od dołu. I to jest tak naprawdę wszystko. Dobrze, co my tu mamy za Very Professional Car Audio? No to jest po prostu, widzicie? Har, ham, karton, har, ham, karton. I, i oczywiście teraz sobie przypomniałem, że jeszcze do całego zlecenia potrzebna jest wiertarka w przypadku Toyoty. Yy, tą folię tak naprawdę możemy zdemontować.
O, ktoś już chyba przy niej grzebał.
Oczywiście, że była grzebana, bo ja miałem na dole podklejony boczek, nie wiem po co. Ale dobra, demontujemy tą folię. Opa. Można by się, słuchajcie, postarać, można by zdemontować ją profesjonalnie, tak żeby ją potem nakleić. Natomiast ja mam to gdzieś. Ja jej nie miałem w poprzednim aucie i wcale z tego tytułu nie cierpiałem. I w tym aucie też jej nie zamierzam mieć. A u was to już jakby kwestia indywidualnego wyboru. Dobra, widzimy się zaraz. Ej, u mnie w jogurcie było wszystko ok. Nie no serio, u mnie w drzwiach było wszystko ok. E, co fajnego, no zobaczcie, made in Belgium. Ale u Adriana w drzwiach w głośniku stała woda.
No.
O, jeszcze jest dalej.
Jeszcze jest, tak, widać ją.
Jakby to majster powiedział, oh shit, oh shit. E, dobrze, słuchajcie, teraz na dwoje babka wróżyła, bo tu się możemy dostać. Ta blacha nas denerwuje. Bardzo często będziesz miał w drzwiach tak, że po zdjęciu tych wszystkich tutaj osłon i tak dalej, jeszcze coś będzie i musisz się dostać do tego miejsca. Problem jaki ci się pojawi, na przykład ostatnio w Kiadze, którą oglądaliśmy, tu była blacha przynitowana. No musiałbyś wtedy ją roznitować, zamienić to wszystko na śrubki i tak dalej, i tak dalej. Więc to trzeba rozważyć, czy warto. Więc pierw w internecie się upewnić, jak to wygląda. My dzisiaj tylko trochę dogłuszymy. Trochę, dosłownie trochę. Tyle, ile tu łapy wejdą, tyle, ile tu wszystko wejdzie. Więc teraz zaczynamy od odtłuszczenia, bo profesjonalne wygłuszenie polega na tym, żeby dojść do wszystkich miejsc tutaj od zewnątrz zabudować, tak? Dobrze mówię, Adrian? I nawet to zabudować prawdopodobnie z tego, co kojarzę. Że od wewnątrz całą blachę, by w ogóle całe drzwi zgłuszyć.
Możemy całe.
Nie, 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 nie. Ja tylko mówię, na czym polega profesjonalne. E, więc, więc tak to wygląda. To jest naprawdę takie nawet nieprofesjonalne, po prostu poprawnie e, założone to będzie. Mm, a w drugim odcinku powiemy, jak dobierać radia, wzmacniacze e, i tak dalej. Dzisiaj kładziemy wygłuszenia i trzeba jeszcze położyć kable. I z kablami jest taki myk. O Jezus, trzeba mieć małe rączki, żeby tu, tutaj trzeba będzie przejść w tym miejscu. Ale to już potem światełko wezmę. Trzeba będzie schowek zdemontować. Aj, najgorzej. Damy radę. Oczywiście każdy z was się zapyta, jakie maty i tu nie ma złotego środka.
Alubutylowe.
Alubutylowe, no ale jakby firm jest też milion, jakby tu nie chodzi o lokowania. Mamy butylowe, alubutylowe, jakby to jest z tą domieszką aluminium, fajniej się kładzie. Niektóre trzeba kłaść na ciepło, niektóre da się na zimno, jakby szkół jest wiele. Ważne jest to, że efekt końcowy jest taki, że popukasz w drzwi, a będziesz miał głuche puknięcie, nie? I to też powoduje, i po to się to robi, żeby właśnie odbić. Dobra, słuchajcie, lecimy z wygłuszeniem, montażem kabli, montażem. W sumie aż dzisiaj do, aż dzisiaj do przednich głośników dojdziemy. Czy dzisiaj to pewnie całe audio zamontujemy, ale wy obejrzycie to w dwóch odcinkach. Dobra, słuchajcie, jedne drzwi mamy wygłuszone. I teraz to jest najfajniejsza rzecz, którą pokazywałem ostatnio na... I to warte jest rozważenia do zakupu i poddaje, poddania dyskusji tutaj. O, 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 no, chodź, chodź, chodź. To jest walizka mechani- mechanika elektryka od Neo. Dlatego, że tym sprzętem, którym tu jest, czyli zarabiarki, obcinarki do kabli, zagniatarki i tak dalej, plus izolacje specjalne elektryczne na czerwono, możecie zrobić dużo rzeczy w domu, dużo rzeczy przy samochodzie, przy kablach i tak dalej, jeżeli się nie boicie. A tu macie taki wstęp i rozwinięcie do e, robienia mechaniki pojazdowej, no bo tu już niewiele dużo trzeba dołożyć rzeczy, śrubokrętów i parę kluczy płaskich, żeby działać. Więc To jest taka zupełnie nowość i jedyna rzecz na rynku, jeżeli chodzi o Neo, czyli kompletna taka waliza w tym stylu i z takim wyposażeniem. Toyota już jest odłączona. Oczywiście miało być dzisiaj słonecznie, mówili, ale kłamali, to my wiemy. Adrian tutaj poszedł z wygłuszeniem drzwi. A, i teraz co? Zaraz będziemy przeciągać kable.
Nie no, drugie drzwi trzeba włączyć.
A, drugie rzecz trzeba wygłuszyć. No dobra.
Nie chciałem ci przeszkadzać.
No dobra, to może drugie wygłuszać, zaraz przeciągamy kable, ja idę tylko po bluzę, bo słuchajcie, wczoraj jeszcze czytałem prognozę pogody, dwadzieścia cztery stopnie i słońce. Ale to nie wiem, czy dobrą lokalizację ustawiłem. Bo u mnie na działce po prostu są trzy dni w roku, gdzie nie wieje. I to nie jest dziś. Słuchajcie, ja swoją stronę mam rozebraną, zaraz Adriana stronę rozbiorę do przyciągania kabli. Przyjmujemy taką zasadę, że e, z jednej strony można by puścić kable e, cincze, tak zwane sygnałowe, do wzmacniacza i do radia, e, a z przeciwnej strony puścić kable prądowe. I na przykład kable sygnałowe puścić z kablami głośnikowymi.
Myślę, że, że kable głośnikowe możemy razem z zasilającymi. Tam już jest większe napięcie, więc już nie będzie, już nie będzie tak wpływać na zakłócenia.
Właśnie, bo jakby popełniając błąd pewien, dochodzimy do jakiegoś konsensusu, w którym czasami mamy tak, że nam piszczy w głośnikach, nie? Coś nam zakłóca, szum nam wydaje.
Jest to większość, większość to jest instalacja w samochodzie.
No tak.
Najważniejsza jest masa, w wielu samochodach jest słaba masa, czy problemy z regulatorem napięcia i to powoduje to, że jednak pojawiają się te świsty. Dopiero później szukałbym problemów w podłączeniu, ewentualnie sprawdzenie konektorów, czy wszystko jest dobrze dopięte, a później raczej instalacja elektryczna.
Dobrze. Okej. Zarabianie zarabiamy sami. Adrian zarobił, znaczy zarobił, no po prostu obciął e, izolację, założył obwolutę czerwoną, żeby wiedzieć, że to jest plus. Musimy zrobić bezpiecznik. I teraz w ogóle grubość przewodu plusowego, czy grubość przewodu minusowego, prosto mówiąc masy, e, dobieramy na podstawie tego, jak ten sprzęt będzie miał moc w R M S-ie. Mm. I są to wzory matematyczne gdzieś podane w internetach. Natomiast musimy zawsze dobrać to z małym, takim chociaż dwudziestoprocentowym zapasem, prawda?
Tak. I też ważna jest tutaj długość przewodu, bo im dłuższy przewód, tym jednak musi być grubszy przy danej mocy, tak? Są do tego fajne tabelki w internecie.
Więc dlatego zawsze posługujcie się czymś takim. My nie chcemy tutaj dawać e, dywagacji, bo ja nawet nie, nie wiem, ile my montujemy w R M S-ie. Z dwieście, czterysta? Dwukanałowy, nie?
trzysta pięćdziesiąt?
trzysta pięćdziesiąt w R M S-ie.
Coś takiego chyba.
Do napędzenia przodu i do napędzenia małego subwooferka. E, natomiast teraz ostatnie drzwi wygłuszane i zaciągamy kable. I teraz tak, jak idą kable? No po co idą kable? No przecież ktoś by powiedział, że kable idą do głośników. No tak, kable idą do głośników, e, ale te kable będą tak naprawdę zasilane z wzmacniacza. Więc wszystko trzeba przeciągnąć do tyłu. Jak masz akumulator z tyłu, to problem ciągnięcia energii masz już z głowy, no bo ciągniesz bezpośrednio do wzmacniacza.
E, też na kablach na przykład mm, sygnałowych, na tak zwanych cinczach. No, my tu mamy budżetowo, ale one powinny być dobrze ekranowane, prawda?
Tak, robią czasami potrójne ekrany, tak naprawdę wystarczy chociażby, żeby były ekranowane eee, te kable.
Aha.
Ważne są też końcówki, które często są bardzo słabe, słabej jakości.
Hmm. Dlaczego wziąłem Adriana? Adriana wziąłem dlatego, że jakby, bo się znamy już Jezus, siedem lat zaraz będzie prawie.
Od szesnastego roku.
szesnastego roku, no to ponad sześć, zaraz będzie siedem. Eee, natomiast on zawsze gdzieś tam frikował sobie na punkcie car audio. Dużo miał do powiedzenia. E, mi się to też zawsze podobało, gdzieś tam coś tam też sam potrafiłem liznąć i zawsze gdzieś tam były konfrontacje i zawsze sobie gdzieś tam pomagaliśmy. I do tej pory, mimo że Adrian pracuje gdzieś tam w spółce u nas i ma, ma Superba nowego, to swoje Punto ma, w którym jest takie granie, powiem wam, zacne jak na Punto Grande. E, więc tak to wygląda. Nie chcę motać za wiele w tym odcinku, więc skupimy się tylko na przejściu kabli, e, złożeniu tego, bo jak od razu przejdę z kablami. E,
Taka fajna rzecz przy kładzeniu maty. Można kupić za grosze. Roleczka, która bardzo ułatwia to, żeby docisnąć tą matę, bo to jest bardzo ważne, żeby ją docisnąć do podłoża.
no właśnie. E, I ważne informacje będziemy przekazywać na bieżąco. No teraz kwestia jeszcze rozebrania, położenia tych przewodów, no bo o czym mówię z rozebraniem, widzicie? Ja jeszcze muszę rozebrać tak, żeby tu, gdzie Adrian ma rękę, przejść kanałem kablami i tu nimi wyjść. A drugą rzecz, którą muszę rozebrać e, lub wymyślić, jak to zrobić, to muszę cincze, które będą wchodzić do radia, też puścić do tyłu do wzmacniacza. Stąd rozebrałem na przykład tu już całą tą stronę. Zaraz zobaczymy, czy jeszcze drugą stronę będę rozbierał. Już nawet pozapominałem, jak to w Toyocie było. Wzmacniacz będziemy montowali prawdopodobnie jak po staremu, czyli zamontujemy go do klapy, no nie do klapy, tylko do oparcia, prawdopodobnie do oparcia kanapy, bo to jest sytuacja dynamiczna. Pierwsze pytanie Adriana, jak mówiłem, że zakładamy razem car audio, było: a piwko będzie? Ja mówię, nie.
No nie ma.
No nie ma. Więc ta robota tak nie pójdzie, jak powinna. To dlatego, że chociażby zaraz muszę wyjść na dwie godziny do pracy, więc zostawię go z kamerą z wami samego. Będzie Adrian tutorialował. Ale pewnie dużo nie będzie tutorialował. Dobra, lecimy dalej. Dobra, jesteśmy na etapie przykładania kabli głośnikowych przez sposobu, tak.
Raczej szukania sposobu na przykład.
Inni szukali sposobu na przepchnięcie kabla. Już znalazłem ten sposób nawet. Ale Toyota ugryzła mnie.
I chyba wtedy też tak przekładałem, ale ja ten, to audio robiłem z osiem lat temu albo z dziewięć. Tu jest zaślepka, ale ona w nagrzewnicę uderza. Więc to nie ma sensu. Trzeba ją zaraz zaślepić z powrotem. A najlepiej teraz już, póki gadamy. O, cyk, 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 cyk. Dobrym sposobem będzie, tu jest wiązka. Odsunąłem sobie tą wiązkę, izolację w niej. W izolacji zrobić mniejszy, mniejszy, bo to jest gumowa, mniejszy dziureks i wejść sobie. Tu oświetlenia nam trzeba, słuchajcie. O. I co już mam? Dziękuję. I tutaj nawet widzę to światło. Nie wiem, czekajcie, nie wiem na ile to widać. Może tu będzie widać. Tu jest taki czerwony, czerwony kabel. Czerwony tam, o, z tyłu. O, dokładnie. Dokładnie. Nie pokażę go dokładnie. Dobra, o tam. I tam przejdziemy sobie plusowym. Natomiast jedna rzecz genialna w Toyocie, nie wiem czemu nigdy schowka chyba nie ściągałem, albo nie pamiętam. Albo zapomniałem, bo to jest tak banalnie proste. Wystarczy wysunąć dwie zasówki i czapka z daszkiem i nie ma problemu. No. Więc ten jeden z większych problemów został rozwiązany. A drugi problem to jest, gdzie się kończą głośnikowe. No dobra.
Tutaj już udało się razem z oryginalną instalacją puścić kabel do głośnika. W niektórych samochodach może to być problem. Tutaj trzeba było trochę wiązek poodczepiać, już tu ktoś wcześniej był, ingerował w tą instalację, pewnie był jakiś problem. Natomiast, żeby sobie pomóc, można użyć drucika, którym sobie przepuścimy taki, taki, taki przewód głośnikowy. Natomiast warto go sobie zagiąć na końcu, żeby nie uszkodzić czasami tej gumy, w której jest poprowadzona wiązka. Kolejną sprawą jest to, że w niektórych nowych samochodach w tym miejscu już jest kostka połączeniowa. No w tym przypadku trzeba po prostu zobaczyć, czy w kostce są wolne piny, zazwyczaj są jakieś wolne piny i dorobić sobie e, piny, którymi puścimy instalację z jednej, jak i z drugiej strony tej kostki. Wracając jeszcze na chwilę pod maskę, tutaj mamy zainstalowany bezpiecznik typu A G U. Jest to, e, tak jak Michał mówił wcześniej, budżetowa instalacja. Taki zestaw jest troszkę tańszy i łatwiej dostępny. Natomiast lepszym rozwiązaniem są bezpieczniki typu Mini A L, A N L. Ten bezpiecznik ma taką wadę, że wkład bezpiecznika, który się przepala tutaj z tymi zewnętrznymi kapturkami, jest zlutowany i po czasie od drgań, mrozów i tak dalej potrafi się uszkodzić. Jeśli chodzi o dobór bezpiecznika tutaj, dobieramy go do kabla. On nam zabezpiecza instalację od tego miejsca, od akumulatora do wzmacniacza. W przypadku, kiedy kabel gdzieś ulegnie uszkodzeniu, zewrze nam do masy, on nie ma zabezpieczać wzmacniacza, on zabezpiecza nam Tą część instalacji do wzmacniacza. We wzmacniaczu jest odpowiedni bezpiecznik zainstalowany, który ma zapewnić to, że w momencie, kiedy instalacja będzie przeciążona, będzie jakieś zwarcie w wzmacniaczu, to on ulegnie spaleniu.
Dobra, słuchajcie, wróciłem. Adrian poprowadził z wami lekcje dydaktyczne. Zapomniał tylko dodać i mi powiedział, że jeszcze warto byłoby kable, które są tam na dole, ee, podwiązać trytkami tam, gdzie idą nad tymi przyciskami do wciskania sprzęgła i tak dalej, bo będę poprawny politycznie w tym odcinku.
Nawet któryś youtuber kiedyś miał taki przypadek, że jakaś smycz czy ładowarka, nie wiem czy motodoradca, zahaczyła mu o hamulec albo o pedał sprzęgła.
Hmm. Ja tu mówię o poprawności politycznej, to już od razu, że o, o dźwignię sprzęgła nożną. Dobrze, słuchajcie, w tym odcinku na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że trochę wyciągnęliście z tego odcinka i nie boicie się robić tego. W następnym odcinku będziemy już wszystko zakładać, więc mam wszystko przygotowane. Ja pewnie do następnego odcinka to zdążę poskładać. Jeżeli ta seria wam się podoba, koniecznie zostawcie kciuka w górę. Dziś się obędzie bez żadnych lokowań. A co mówię, że środy są dla was e, totalnie bez niczego? No tak, to są, no nie mam tutaj po co, no jakby nie widzę jakiegoś podejścia. Więc tę kablotekę trzeba będzie tylko... O, o remotach mówiłeś? Mówiłeś, nie?
Nie, o remocie jeszcze nie mówiłem.
A bo jeszcze jest taki kabelek.
Bo to przy radiu.
No, ale ten kabelek trzeba pociągnąć do wzmacniacza.
Tak, ale go po-, pociągnąłem razem z wszystkimi zasilającymi, bo nim idzie też zasilanie.
Właśnie, bo też pamiętajcie, że jak kupujecie cincze, to możecie kupić cincze, które mają ze sobą remota. Remote to jest po prostu przycisk, który w momencie, kiedy podajecie prąd na radiu, wzbudza też yy, zasilacz. Żeby nie było tak, że wiesz, nie masz remota, yy, masz zasilanie na wzmacniaczu i gasisz auto, a wzmacniacz cały czas chodzi. On tam dużo nie zużywa, jak nie mam, wiesz, tego, ale no bez sensu byłoby. Dobrze, resztę omówimy w następnych odcinkach, zatem trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku Mechaniki dla Laika Polowej w wersji M cztery K. W międzyczasie to urosło tutaj. <laughs> Magia, było, nie ma. Nie wiem. Dobra, widzimy się wraz z Adim na, za dwa tygodnie pewnie, bo co drugi tydzień w środę puszczę. Cześć.